Cześć, witam serdecznie, Jakub Budaj z tej strony. Prosto z Modrego Lasu będę dzisiaj do Was mówił o zagraniu lob shot. Wysoki lob shot, wysoki pitch, piłka, która wysoko leci, spada z wysokiego pułapu, mało się toczy. Potrzebujemy tego strzału dosyć często, szczególnie w Modrym Lesie, kiedy greeny są wyniesione. Jestem tutaj na szkoleniu z moimi podopiecznymi z Warszawy. Pozdrawiam Was, Jarek i Eliza. Ten bunkier jest tak wysoki, że jak ja stoję przy przedniej ścianie, to lip jest nadal nad moją głową. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć, także sobie wyobraźcie. Hardkorowy bunkier, robi niesamowite wrażenie. Ósemka krótki par cztery. Po drugim strzale wylądowałem tutaj przed greenem po lewej stronie. Mogę oczywiście zagrać bezpiecznie w bok, co zresztą polecam graczom na, e, z wysokim handicapem albo, albo takim graczom, którzy się nie czują i grając przez bunkier jest szansa, że wpadną do tego bunkra i skończy się to dramatycznie i zamiast zrobić spokojnego bogeja, może para, zrobimy osiem albo osiemnaście, <laughs> bo tutaj jak się wpadnie, naprawdę jest hardcore. Jak zagramy lob shot? Zawsze wychodzimy z ustawienia standardowego w krótkiej grze, czyli piłka na środku rozkroku. My chcemy mieć teraz kij, który ma największy kąt nachylenia w torbie, czyli to będzie albo sześćdziesiąt, albo pięćdziesiąt sześć stopni, albo lob wedge, albo sand wedge. Damy jednym i drugim radę. Chcemy zrobić teraz w setupie wszystko, co spowoduje nam e, łatwiejszy impact, który doprowadzi do tej główki dużo loftu, bo my chcemy, żeby piłka leciała wysoko. Przestawiamy tylnią nogę do, e, do tyłu, po to, żeby piłka znalazła się bliżej mojego lewego barku, dlatego że w tej sytuacji loftu na kiju będzie więcej, bo ten będzie teraz szedł szybko do góry po strzale. Analogicznie, jeżeli miałbym piłkę mocno z tyłu, z rękoma z przodu i ten kij szedłby mocno, mocno w dół, to z tymi, z tymi rękoma będzie tego loftu więcej. Ja, przepraszam, będzie tego loftu mniej i piłka będzie lecieć nisko. Więc ustawiam piłkę do przodu na wysokości lewego barku. Główkę przekręcam lekko w prawo, pochylam szaft w dół. Mimo tego, że rowki będzie, będą fizycznie wskazywały w prawo od celu, to przez to, że obniżę szaft w taki sposób, to to skompensuje otwartą albo główkę w prawo od celu i mimo tego, że rowki pokazują w prawo od celu, to fizycznie główka pokazuje na cel. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy gramy z pozycji, kiedy piłka jest zdecydowanie wyżej niż nasze nogi i lico wydawałoby się, że jest prostopadle ustawione na cel, ale fizycznie ta główka pokazuje w lewo. Taka jest po prostu fizyka e, budowy kija.
Co teraz jeszcze chcielibyśmy e, zrobić, oprócz tego, że piłka jest z przodu, główka lekko otwarta, szaft pochylony w dół. Najważniejsze jest to, żeby jak najszybciej tą główkę puścić przez dłonie, tak żeby na finiszu dłonie były blisko ciała, żeby jak najszybciej puścić główkę do, do góry, bo to, to również spowoduje przede wszystkim, nabierzemy prędkości tej główki, a potrzebujemy jej, żeby piłka doleciała na cel. I to również zagwarantuje nam więcej loftu w momencie uderzenia na piłkę. Jeżeli będziemy robić to w taki sposób, to piłka poleci nisko, ręce daleko od ciała, główka nie wyprzedziła rąk za bardzo, znaczy w ogóle praktycznie nie wyprzedziła. Niski strzał to jest strzał wysoki. Demonstracja. Nie ukrywam, że stojąc nad takim strzałem, yy, czuję lekką sraczkę. Myślę, że każdy w jakiś sposób czuje. I teraz najważniejsze jest również jakby z perspektywy mentalnej, teraz jak teraz stoję nad tą piłką, żeby się nie bać tego strzału. Jak ja podejdę do tej piłki i ja będę się zastanawiał, o kurna, czy ja to trafię tej, no to ziomuś, lepiej sobie odpuść temat, zagraj sobie na bok, zagraj na bogeja albo na dubla, jeżeli zrobię up and downa i tyle. Ale teraz mam grać zdecydowanie i jestem, e, jestem na tak. Ok. Główka lekko otwarta, przekręcona w prawo, szaft pochylony, piłka blisko lewej, lewego barku. Puszczę szybko tą główkę. Lecimy. O! Powiem tak. Zajebiście. Ok. To wszystko z tej, z, z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Macie jakieś pytania? Zostawiajcie komentarze. Zapraszam do oglądania pozostałych filmików. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Na razie, do zobaczenia. Cześć.